To jak Heroesy trzy, nowa mapka z Hoty, do tego poziom niemożliwy, czyli dwusetka. Mam ochotę zagrać z zamkiem, do tego Tiris pod kawalerię. Zabrałem armię z zamku, ze skrzyń wybierałem złoto, dzięki czemu jeszcze w tym samym dniu zakupiłem bohatera z finansami. Przekazał swoją armię i wyruszyłem na pierwszy bój. Powiem tak, ogromne liczby są wszędzie, także wyzwanie na mnie czeka. Plan był prosty, osłaniać strzelca. Kiedy miał prostą strzałę, likwidował małą grupę. Jedynkami odciągałem pozostałe grupy wroga, dając czas strzelcom, by ich pokonali. Istotne jest, by mieć jak najmniejsze straty. Koniec końców straciłem pięciu pikinierów, a pokonałem osiemdziesiąt pięć gnoli. A to wszystko, aby zdobyć młyn. Strach pomyśleć o strażnikach przy kopalniach. Przynajmniej kopalnia drewna jest wolna, a do tego kilka złóż. W przypadku chłopów prosta walka, prowadzisz ostrzał i ci nim podejdą, to już jest koniec. Ważne, że mogłem pozyskiwać zasoby. Jeśli zapytacie, czemu nie atakowałem ważek i innych wrogów, tak jak w przypadku gnoli i chłopów, każdy osiąga tutaj setki obrońców. Wybudowałem Radę Miasta, zbierałem doświadczenie i odnalazłem kopalnię kamienia. Bierzemy wszystko, obowiązkowo ulepszyłem strzelców. Swoją drogą, jeśli podobają wam się moje materiały, chcielibyście mnie wesprzeć, aby odcinek lepiej się pozycjonował, byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście zostawili polubienie. Piękne dzięki! Wolne materiały są na wagę złota, toczyłem co prostsze boje, niekiedy nie robiłem tylko po to, aby otrzymać dostęp do budynku, których pilnowali, lecz bardziej zależał mi na poziomie. Kto wie, może magia ziemi wpadnie, do tego spowolnienie i wreszcie będę mógł niszczyć ogromne zastępy wrogów. Niemniej, do tego najważniejsza jest walka i tracenie jak najmniejszej armii. Zrekrutowałem pikinierów, zdobyłem więcej złota, zauważyłem cudny artefakt i zainwestowałem w zamek. Strzelcy będą dzisiaj podstawą naszej armii. Następnego dnia zwiększyłem atak i wybudowałem zamek na maksa. W drodze do miasta zboczyłem z traktu, by podnieść zasoby. W następnym tygodniu powróciłem do siedziby, ulepszyłem kuszników i wykupiłem tyle jednostek, ile mogłem. Pora na potencjalne niemożliwe bitwy. Jednak jak zobaczyłem ułożenie mapy, wszystko stało się dosyć realne do wygrania. Kluczowe było odciąganie jak największej liczby centaurów na dolną część mapy. Później ustawiłem jednego pikiniera na przejściu trzyheksowym, tym samym blokując dostęp do głównych sił. Na dobitkę cerbery same się blokowały, przez co biegały jak głupie po mapie. Kiedy kusznicy prowadzili ostrzał, pod koniec czasami lepiej było poczekać, by psy zmarnowały swój ruch, a dopiero potem likwidować zagrożenie. Trudny bój, nawet nie wiem czy opłacalny. W każdym razie, z aktualną armią pora wyruszyć na oczyszczenie mapy. Planowałem uderzyć w kawalerię, powoli oflagowywałem kopalnię. W przypadku każdej konfrontacji starałem się tracić jak najmniej wojska, albo najlepiej w ogóle nie tracić armii. Jak widać, strażnicy nie są w małych ilościach, także wiecie, na pierwszym starciu stracimy pięciu pikinierów, potem kolejnych pięciu i tak cały czas, po czym nagle się okaże, że nie mam już armii. Po zniszczeniu co łatwiejszych wrogów, zwiadowca miał za zadanie jeżdżenie po każdym młynie i odwiedzanie każdego budynku, który generował dochody. W siedzibie ulepszyłem gryfy, wraz z kusznikami zabrałem ich do armii.
Tym razem wybrałem się na drugą stronę mapy, gdzie nie było inaczej. Silne grupki wrogów w ogromnych ilościach, ale w tym momencie morale zaczęły mnie bardzo lubić i zdarzało się, że kusznicy po danej salwie moralowali i jeszcze raz mogli poprowadzić atak. Było to bardzo niedocenione, ponieważ straty dzięki temu były praktycznie zerowe. W innych wypadkach kombinowałem z gryfem, a że był najszybszą jednostką na polu bitwy, to czekałem sobie turę, by potem wykonać dwa ataki z rzędu. Niemniej wolałem tracić pikinierów zamiast gryfy. Zasoby niech wpadają na moje konto, przed każdą bitwą należy pamiętać, aby dzielić jednostki. Wpadłem również do dobrego miejsca, gdyż po drodze miałem mnóstwo banków do rozbicia, tym samym kasy do zarobienia. Morale były ze mną, praktycznie co atak moralowałem, ogromne szczęście jak się patrzy. Pozyskane złoto na pewno się przyda. Bądź co bądź, to jeszcze nie koniec. Atakowałem strażników, kiedy byli szybcy, straty były nieuniknione. Wtrącę, że Tyris posiada taktykę na tej mapie, okazało się to bardzo niedocenione. Tyle silnych, a zarazem szybkich jednostek atakowałem, przynajmniej zawsze mogłem mieć osłoniętych strzelców. A to dopiero początek trudniejszych bitew. Na chwilę obecną skupiłem się na rozbijaniu banków, wycofywałem się kusznikami, gdy byli w największym zagrożeniu. Poświęcałem pikinierów, lepiej ich stracić niżeli silniejsze wojska i zbierałem masę złota. Zastanawiałem się między kawalerią a radą miasta. Mimo wszystko uznałem, że kasy mam mało, a potrzebuję wojska na ekspansję. Powiedziałem sobie, że dodatkowych dwóch kawalerzystów raczej mnie nie zbawi, zwłaszcza że nie mam finansów, aby ich wykupić. W związku z tym uderzyłem w Kapitol. Znaczy, pierwszego dnia ulepszyłem Radę Miasta, rozbiłem banki po drodze i korzystałem z fabryki złota z Hoty, by następnego dnia móc postawić Kapitol i był to strzał w dziesiątkę. Zauważyłem, że wrogowie już wypłynęli, czym prędzej pojechałem do miasta, kiedy to zwiadowca zbierał złoto z wszelakich budowli. Poza wykupem kuszników i gryfów ulepszyłem zbrojnych i ich zabrałem do armii. Zwiadowca po zebraniu ostatnich dóbr z młyna wspólnie ze mną udał się do portu. Byłem pogodzony ze stratami, ale nagle jednostki zaczęły mi moralować, wskutek czego w jednej turze udało mi się zablokować oczy. Niby zadają takie same obrażenia w bliskim starciu, jak i na dystans. Chociaż moje jednostki mogłem im oddać, a strzelcy byli bezpieczni, a to już mi wystarczyło. Czym prędzej wskoczyliśmy na okręty i zaczęliśmy się wzbogacać. Jak się potem okaże, dzięki zarobionym skarbom z oceanu moje królestwo stało się stabilne finansowo. Zauważyłem również masę artefaktów, bardzo zainteresowała mnie księga z magią powietrza. Podczas taktyki ustawiałem obronę kuszników, kilka smoków spowalniałem, wyciągałem je na inny róg mapy i prowadziłem ostrzał. Co więcej, spowalniałem te smoki, na które było to przydatne. Po prostu zabierałem im ruch, a one nie mogły mnie wtedy zaatakować. Po bitwie okazało się, że w księdze powietrza nie ma teleportu ani lotu. Niedobrze. W siedzibie zacząłem inwestować w armię, a do tego gildię magów. Zwiadowca przekazał mi artefakty, a po chwili na moich terenach pokazał się czerwony. Szczęśliwie był to tylko zwiadowca. Wykupiłem bohatera, dałem jej małą armię i miała pozbyć się zagrożenia, a w międzyczasie Tiris miała powrócić na swoje ziemię.
Wylądowałem tak, aby stoczyć jeszcze jeden bój ze zjawami. Armii już nie miałem, ale zablokować strzelców jeszcze dał radę. Zdobyłem latarnię, wskutek czego uzyskałem więcej ruchów na wodzie. Poboczny bohater pożegnał zwiadowcę i otrzymałem darmowe artefakty. Odnowiłem manę, przekazałem armię, jak i artefakty do Tiris. W zamku zrobiłem porządne pobory, a nawet ulepszyłem kawalerię i ich zabrałem na mapę. Potrzebowałem ogromnych sił, ponieważ na mapie zauważyłem silne artefakty, które miały mi ugrać grę. Strażnicy słabi, a ja niezbyt chciałem ryzykować, że bot sprzątnie mi artefakty sprzed nosa. Dlatego tak szybko powróciłem na swoje tereny, kiedy Tiris robiła porządki na mapie. Oczekując na nowy tydzień, wysłałem kolejnego zwiadowcę do oceanu. Niech wzbogaca nasze królestwo. W przypadku minotaurów nie było wcale tak źle. Osłabiłem ich za pomocą pioruna. Ściągnąłem większość do kawalerii, która następnie im uciekła. Tymczasem kusznicy niezmiennie prowadzili ostrzał, aż w końcu pozbyli się ostatniego strażnika. Epickie ostrze należy do mnie. Większy atak na pewno się przyda. Na poziomie czwartym Gildii Magów zdobyłem miejski portal. Na wodzie wyśmienity artefakt na zwiększenie szybkości jednostek. Odnowiłem manę i ruszyłem na pozostałe pilnowane budowle. Po nauczeniu się miejskiego portalu wyszkoliłem ogromne siły, wpadłem niczym dzik w kukurydzę, tylko tutaj niczym Tiris w łódkę. Zbierałem skarby z wyspy, wracając jednak do Tiris, czekała na nią długa podróż, a ocean był hojny w dobre artefakty. Pierwszy kluczowy artefakt znajdował się pod ochroną mrocznych rycerzy. Jedna część armii blokuje dostępu do strzelców, kawaleria mierzyła się z kawalerią. Ważne, by przemierzyli jak największy kawałek mapy przed atakiem, przez co zadawali większe obrażenia. Mało tego, jedynkami zabierałem kontratak wroga, by potem kawaleria mogła wjechać we wroga bez jakichkolwiek strat. Piękna bitwa i pierwsza część artefaktu została pozyskana. W drodze do drugiej złapał mnie zwiadowca, przy czym przekazał mi odnalezione artefakty. Nadszedł czas zmierzyć się z robotami. Największą grupę spowolniłem, wykorzystywałem fakt ogromnych statystyk. Teraz kusznicy powalali jedną grupę, podczas gdy kawaleria zbijała dwa roboty, a gryfy zamykały temat. Ostatecznie piorun niszczył jednego robota, a kawaleria zamykała temat. A jeśli byłem na tyle blisko, że inna grupka robotów mogłaby mnie zaatakować, to po prostu poczekałem do następnej tury. Po zniszczeniu ostatniego wroga pozyskałem drugi potrzebny mi artefakt. Połączyłem je, wytwarzając kapelusz admirała. Tym samym mogę wchodzić do statku i go opuszczać bez straty całego ruchu. Widzicie, ile jest tutaj moich wysepek z artefaktami? Sami sobie odpowiedzcie, jak bardzo przyspieszy to moją ekspansję. Aktualnie staniemy się niczym błyskawica. Szybcy, a do tego bardzo groźni.
Za zdobyte materiały wybudowałem portal chwały, cofnąłem się na swoje ziemię, w drodze do zamku stoczyłem parę bitew, zwiadowca przekazał mi zdobyty złoty łuk, a poza tym wzmocnił moje siły. Skoro już tutaj jestem, postać jest silna, armia podobnie, uznałem, że oczyszczę dalszą część mojej mapy. Może nie wszystko, no bo po co, ale banki dla zasobów, czemu nie? Zbierałem pobliskie artefakty, nie potrzebuję ich wszystkich, aczkolwiek ważniejsze było dla mnie to, aby nie pozyskał ich wróg. Po co nam silniejszy oponent? No nie ma sensu. Wystarczy również tych ciągłych przygotowań. Nareszcie zjechałem na pierwsze tereny wroga, podstawowo podnosiłem u niego statystyki, chociaż umiejętności nie zawsze wpadały dobre. Kiedy zauważyłem słabo bronioną fortyfikację, od razu na nią ruszyłem. Nie śpieszyłem się z atakiem, w końcu mam potężne czary i silnych strzelców. Mając mało jednostek strzelających, jak i wlatujących, preferowałem, aby to wróg wyszedł do mnie, a on zgodził się na to rozwiązanie. Musiałem jednak szybko wrócić na swoje ziemię, przehandlować zasoby, wzmocnić armię, po czym zaatakować wrogów, którzy pamiętali się na moich ziemiach. Morale naprawdę są O P w tej grze. Na przykładzie tej bitwy morale ograły, przez co wróg nie mógł uciec. No zobaczcie, kusznik dostał morale, przeciwnik został pokonany, a jego artefakty należą teraz do mnie. Tak czy inaczej, miałem ich tak dużo, że zacząłem oddawać większość z nich pobocznym bohaterom. Zwiadowcy niezmiennie zbierali wszystkie dostępne zasoby, a na nowych ziemiach przejmowali kopalnie, a do mnie przyjeżdżało coraz więcej wrogów. Na swoich ziemiach, gdy miałem wysoki poziom, odwiedziłem bibliotekę, aby wynieść z niej jak najwięcej korzyści. Odblokowałem dostęp do siedlisk i nie widziałem tutaj niczego więcej ciekawego do zrobienia. Wzmocniłem armię i na piekielnych terenach zabrałem się za kolejne podnoszenie statystyk. Od czasu do czasu wracałem miejskim portalem na swoje ziemię i niszczyłem wrogów, którzy po prostu od tak chcieli mi oddać artefakty, bo czemu by nie. Wpadłem do łódki po drugiej stronie i chciałem udać się do drugiego sąsiada. W międzyczasie poboczni bohaterowie przejmowali kopalnię, a nawet atakowali innych bohaterów. Nie wszystko robić będzie Tiris. Ona niech się skupi na nowych ziemiach do przejęcia. Na dobry początek odsłoniłem sobie mapę. Silny bohater pokazał się u mnie, dlatego czym prędzej ruszyłem na przystań. Chciałem później za pomocą portalu miejskiego szybko tutaj powrócić. Po zdobyciu fortyfikacji zwiększyłem atak o trzy. Powróciłem do zamku, ulepszyłem jeszcze bardziej moją armię, chociaż zwiększenie liczebności bardziej by pasowało. Po wszystkim ruszyłem na trudny bój, mając tak silną armię, a do tego szybkie jednostki i taktykę na maksa, zdecydowałem się na rush. Strzelców jednak zostawiłem z tyłu, w końcu miałem złoty łuk, wskutek czego zawsze miałem prostą strzałę. Dodajcie do tego morale, które mocno ułatwiły mi starcie. Implozją zadawałem ogromne straty, a pozostałymi jednostkami robiłem w sumie podobnie. Idea na tę bitwę była tylko jedna: nie dać wrogowi uciec. Aczkolwiek i tak by nie uciekła, gdyż posiadała kajdany wojny. Teraz to ja posiadam kajdany wojny. Żaden bohater mi już nigdy więcej nie ucieknie. Powróciłem na bagna, zaatakowałem bohaterów, którzy jeszcze się tu kręcili. Jak się okazało, był to ostatni zamek pomarańczowego i ten próbował jeszcze desperackiego ataku na moje inferno. Ale szybki teleport i znowu łapiemy kolegę. Tym samym zakończyłem żywot pomarańczowego. Skoro pomarańczowy miał dwa zamki, to komu zabrał wcześniej zamek i czemu przez ten cały czas nikt nie został wyeliminowany?
Naprawdę ciekawa sytuacja. Na bagnach wykupiłem nowego bohatera, na start dałem jej wyprawkę szkolną. Innymi słowy, masę artefaktów. Zwiadowcy wciąż zbierali zasoby. Nowy bohater przejmował kopalnię. Ja łapałem wiedzę i jeszcze więcej tego samego. Od czasu do czasu powracałem na swoje tereny i zajmowałem się nieproszonymi gośćmi w iście przyjemny sposób. Nowy tydzień to zwiększenie armii, chociaż przez ilość starć i silne czary wroga wsparłem swoje siły diabłami oraz ifrytami. Dojechałem na nowe tereny, zaatakowałem głównego bohatera brązowego, nim ten zdążył zrobić cokolwiek, było już po wszystkim. Jak widać, złożony artefakt jest całkiem silny. Nie zmienia to faktu, że mogłem zrobić moją postać jeszcze silniejszą. Na przykład podczas podróży zakładam kapelusz admirała. Na bitwę zmieniam artefakty na jakąś koronę, co zwiększa statystyki, a do tego jakiś silny amulet. Szczerze mówiąc, kapkę nie chciało mi się w to bawić, tak czy siak wygrywałem bitwy. Nie no dobra, ja je po prostu dominowałem. Wraz ze zdobyciem nowej siedziby należy wykupić nowego bohatera i dać mu nową wyprawkę, ponieważ brakuje mi miejsca na nowe artefakty. Pora na chwilę relaksu, zabawę w oflagowywanie terenów i podnoszenie statystyk. Jak jeszcze znalazł się Lord Hart, to go kupiłem, aby zarabiał na moje królestwo. W nowym tygodniu z kolei rekrutowałem ogromne siły. No tak, statystyki mam już dobre, armia potężna, ale ja chciałem mieć to wszystko jeszcze silniejsze. Udało mi się złapać brązowego, nim ten zdążył uciec. Wykonajmy jeszcze kilka prostych ruchów ze zwiększeniem swoich sił, aby po chwili przyzwać okręt i wyruszyć na zielone tereny, gdzie odnalazłem bastion. Nieprzerwanym ruchem pojechałem prosto na siedzibę, dzięki czemu nie naciąłem się na silny opór. Chyba nie muszę wspominać o nowym bohaterze, jak i wyprawce dla niego. Niech przejmuje kopalnię. I tak, to też jest kopalnia. Tiri stawała się coraz potężniejsza i podczas zwiększania statystyk otrzymała mały prezent, jakim była malutka bitwa. Przyzwałem kolejny okręt i popłynąłem do następnego sąsiada. Najlepszym w tym wszystkim i tak jest fakt, że wrogowie z siebie nie atakowali. Co jest z nimi nie tak? Różnica jest ogromna między Tiritz a resztą bohaterów. Przydałoby się umiejętność, aby ograniczyć ruch na trudnym terenie, no ale co poradzisz. Po zdobyciu cytadeli przeteleportowałem się do zamku i ulepszyłem armię. Zaatakowałem fioletowego, który próbował desperackiego ataku na moje ziemię. Będzie to ewidentny jego koniec. Ani statystyk, ani armii, ale wracając do cytadeli, odkryjmy, jak prezentują się tereny, plus przejmijmy wszystko na swoją stronę.
Zielony został wyeliminowany, znając siebie nie mogłem sobie odpuścić zwiększenia statystyk, a u was jak to wygląda, kiedy już wiecie, że jest to praktycznie koniec gry. Bohatera macie praktycznie dwukrotnie lepszego od pozostałych botów, to zbieracie jeszcze statystyki, czy zostawiacie to już wszystko w spokoju i chcecie jak najszybciej zakończyć grę? Dajcie znać, bo jestem bardzo ciekaw. Kiedy wszyscy toczyli sobie bitwy, ja przejmowałem nowe włości. Mój zamek został zaatakowany przez czerwonego. Nie dość, że straciłem przystań, to jeszcze silną bohaterkę z mnóstwem artefaktów. Nie zauważyłem jakoś tego czerwonego, no cóż, dodałem sobie tylko więcej roboty. W takim razie, po przejęciu twierdzy udałem się na gonitwy za masą bohaterów. Gdy zrobiłem z nimi porządek, skierowałem się do przystani, aby ją odzyskać. Czerwony chyba wiedział, co go czeka i zaczął uciekać. Wpierw jednak obrona miasta przed fioletowym. Oślepiałem mu jednostki wlatujące, skupiłem ostrzał na strzelcach i siedziałem niczym mysz w dziurze. Gdy siły wroga były mocno osłabione, dopiero wówczas zdecydowałem się na opuszczenie murów zamkowych. Z kolei na wodzie nikt nie jest w stanie mi uciec. Artefakty i mnóstwo latarni morskich po prostu robi swoje. Niech będzie, nadszedł czas, aby wybrać się na ostatnią siedzibę wroga. I nagle odsłoniła mi się cała mapa. Wychodzi na to, że w fortecy mają Grala. Nieźle. Tak prezentuje się moja finalna postać. Udajmy się na ostatnią bitwę. Szczerze mówiąc, bardzo podobają mi się nowe mapki z Hoty, zwłaszcza z masą artefaktów. Daje to dużo możliwości na ciekawą grę. Jak teraz, pod kapelusz Admirała. Bardzo przyjemna mapa, która została zniszczona na dwusetce. A my jeszcze się spotkamy.